Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość.
Dobry, pozdrawiam was, Szulek. Jedziemy na dwieście dwadzieścia. Zobaczymy, ała, a ile powtórzeń. Boli to rośnie, powtarzaj to radośnie. Jak jebnie, to jebnie, albo coś jebnie. A wiadomo, że nie po to, żeby lecimy, przyluj. Łokieć. Jak? Cykalafon? Do Perdignon.
sto siedem. Zobaczymy, może pójdzie dwójka. Na pewno jakaś, jakaś dwójka pójdzie. Na wprost, wiesz jednak.
sto siedem kilo.
Jakaś dwójka pójdzie, ale nie pewniak.
Tu?
Może Grzesiu. No, nie, tu, spokojnie. Ale jadą. W jakiej modzie chyba to są. <clears throat> E, tak. Udało się zrobić trening. I to życie, które musi stanie właśnie dziś. Tak już. Tak jest, proszę Państwa. No, bardzo ładne dwa treningi. Nowy tydzień. I naprawdę fantastyczne wyniki, ponieważ jak wiemy, a nie wiemy, a może wiemy, po gwiazdy na gwiazdkę meczy charytatywny Marcin o, mocno rozpierdzielił staw skokowy, najprawdopodobniej go, nie wiem, czy tam jakieś więzadełko ebło, czy co, ale zakończyło się to tak, że przez tydzień nie mogłem nic kompletnie robić, ciężko się chodziło, no ale na szczęście udało się to jakoś wyprowadzić, no i teraz już mogę robić przysiady. Eee, wiadomo, jeszcze jest, dyskomfort jest, bo, bo mocno mnie ogólnie przez to, że chodzę dużo, to ból idzie w stronę piszczela i tam mnie boli. No ale na szczęście nie koliduje mi to z przysiadami. No a też tego samego turnieju naderwałem dwójkę, pikło i się tam wylało. Był siniak, siniak się wylał, no i co? No i próbowałem, próbowałem, ale niestety nie szło. Ale na szczęście tydzień minął i Marcin już jedzie na pełnych obrotach. Dzisiaj wyciskanie udało się zrobić, bo w niedzielę się nie udało go zrobić. Bolał mnie okieć, a w sobotę mi siekło jakoś dziwnie w plecach po przysiadach.
Przednich. No i dzisiaj zrobiłem, wczoraj robiłem w poniedziałek siady i miałem nie iść na ten trening, bo gadam, plecy mnie bolą, to odpuszczę, ale że mnie o czternastej puściły, to stwierdziłem, że idealnym pomysłem będzie zrobić dwieście czterdzieści na trzy razy. I był to świetny pomysł. No, więc ja sobie ćwiczę, jutro przerwa, jutro do Bajtla na zebranie, potem moja mu zajęcia. No i tak się ten dzień kręci mocno, yy, że tak powiem, zajęty, już nawet mocno zmęczony nawet muszę powiedzieć. Dawno tak nie był. No ale trzeba zapierdzielać, mam formę siłową, ży-, siłową, życiową, więc muszę to wykorzystać, aż szkoda, że nie ma żadnych zawodów, bo może byłoby się sprawdzić. No a za niedługo jedziemy z Sebą do tej Francji. Także ja jadę w roli trenera, więc trzymajcie kciuki, jeśli coś osiągnie, a na pewno jakieś rekordy to tylko i wyłącznie przeze mnie. <laughs> Dzięki mnie. Także panowie, głową do czoła, pamiętajcie, są dwa jedyne słuszne kody na K F D Paleciok. Możecie spokojnie oznaczać, Marcin lubi udostępniać, także możecie wspierać Marcinka jak najbardziej. No i pamiętajcie o Monster Powerze, jest, pa-, y, jest nowy kod Power Paleciok, też możecie spokojnie używać, korzystać, bo naprawdę te sprzęty teraz są całkiem fajne. Mi się nie psują, więc mogę większość polecić z czystym sumieniem. Także pamiętajcie, kody są po to, żeby je mieć. Głową do czoła i arrivederci Roma.